Witam, o zdrowie nie pytam. Co tam was słychać, widzowie? Lodówkę montowałem, bo mi przyszła. No i jest problem Najmana, nie policzyłem, jak ona jest szeroka. I uruchomiłem ją w przedpokoju, gdyż nie mogę nagrzać do kuchni. Z tego względu, że jest za szeroka. Muszę drzwi zdjąć, ale sam nie zdejmę, bo za ciężkie są. Wiecie, no z góry odkręcić, z dołu trzymać. No niestety nie da się, nie? No ale szwagier przyjedzie odebrać tą starą lodówę, to zrobimy to. Dwudrzwiowa, no potężna jest, 90 cm, 92 cm albo 1 szerokości. No jest wyższa ode mnie. Dobra, więc tak, widzowie, kupony SM. Kupimy tak, nie wiem, raz doładuję za największą kwotę, kupimy ile się da. Czy dzisiaj będzie ulepszenie broni? Nie wiem, nie chcę przepłacać znowu za ulepszenie, chyba że znowu ktoś dzieciaka chce mi <laughs> To bym się zastanowił. 330 muszelek, 54% expa, o misja najemnika, oczywiście nie zrobiona, 70% szans i nie zrobiło, nie? Ja? Na promocji była, 4,5. Kosztowała 5 chyba coś. Dobra, dawaj mi SM-y. Patrzcie, najlepszy dungeon. O, tylko klikam i się zarabia, nic więcej. Tak jest najlepiej właśnie, widzowie. No i na szamanicy kupimy jeszcze dwa i siema. No. I zarobiłem ponad 100 wonów, nic nie robiłem. Co tam ciekawego na szopie słychać, widzowie? Więc tak, spieniężyłem wszystkie kupony SM, dostałem Dixony. Powiem wam, że już mniej ludzi dziki kupuje, ale w sumie nigdy czas im się nie kończy, więc w końcu mi zejdą. Po tyle, ile ja chcę, a nie dużo. Stawiłem po 7,5, że miał wona zarobku na jednej sztuce, ale już się nie opłaca dziku kupować. Kupony SM kupię na pewno. Dzisiaj zaraz będziemy kupować kupony SM. Bo no mówię, nie? Desperacja ludzi jest widoczna. Więc zawsze te dwa wony na jednym kuponie do przodu będę, chociaż no wydaje mi się, że musiałbym poczekać, żeby te kupony kosztowały po 10, ponad 11. Czy w ciągu tyle 3 tygodni to wzrośnie? Nie wiem, ale te 300 wonów jak w to to nie poczuję, więc wiecie, no jeżeli chodzi o alchemię, no tu jest, zobaczcie, co się dzieje. Tu mamy tyle. Bardziej legendy. Patrzcie, tu, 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 albo to.
No i no, mam dużo rzeczy, nie? Ale właśnie, jak z tymi kuponami, k***a, widzowie, nie? W sensie one są strasznie takie drogie, nie? Ja nie wiem, czy one no do 10 won na pewno podskoczą, ale czy nie mi pół wona inflacja. Wyda 300 won, żebym zarobił na każdej sztuce pół wona. Nie mam pojęcia. 200 won może wydajemy na to, nie wiem. 45. Ile tu mam miejsca? 1, 2, 3, 4, 5. 25, 29 razy 8, 65. 29, 8, 65. 250 wonów. No to mogę wydać k***a, tyle, nie? Coś. Co to jest 250 wonów? 25 kuponów, jo. Bo k***a, wiecie co? A, wiedziałem, dałem Dobra, sam się naciąłem. Dobrze, że się skapłem, nie? Bo zapomniałem, że nakładają się dwa kupony naraz, nie? Dobra. Muszę uważać. Bo wstyd. Ten kupon sprzedam sobie po prostu. No, dawno już ponad 100 wonów, nie? Ale to pół wona dziennie mam średnio. To jest zarobek z 2,5 dnia. Więc tak wychodzi 50-60 dziennie. Spoko, no. Ja za dzierżawę 10 dni płacę 60 milionów albo pół wona, nie? 5 milionów dziennie. No, 50 milionów płacę co 10 dni. Jak tam w ogóle content metinowy? Było coś nagrywane ciekawego? Można coś takiego ciekawego obejrzeć? Dawno, żebym nie widział nic takiego ciekawego. Metin 2 ten tydzień. Zobaczmy najpierw odcinaska z Baganamu. Koleś mnie zachęcił. No, this jest chyba potwory. 43 średnie plus 8. Jest 150 won, a za co? I weszło za pierwszym. Halo, jest Wiktor? Wiktor spalił już 14 razy. Albo ileś tam, na plus 9, a on za pierwszym mu weszło. Nie wiem, o co to jest zagrane. Bez kitu. Nie czaję, k***a, to jest jakaś seria. A dobra, nuda. Przejdźmy do mojego ulubionego youtubera tureckiego. Zobaczmy prawdziwych youtuberów. Czy on będzie dziewiątkę tarczy do... Nie, zero. Co tam ma? Blok ciosu.
NNO. Zręczność, chyba siła. Ludzi tam jest? Pokaż tą zbroję. Ładna. Nie wiem, co ma w 6-7. 15 chyba na magię tam musi być. Nie no, to jest jego poboczna postać, on tu ma dwie postacie. Ten szaman to jest do dropienia kluczy, a Sura to jest jego główna postać. To ma dwie postacie, więc... To jest nie, to jest z obroną. To są obrona... Dziwnych. Ale w sumie, jeżeli to jest szaman, gdzie tylko skille używa, no to po co mu wartość ataku, nie? Bo tu ma obronę, odporność, nie, średnie, przepraszam, po co mu? Bo i tak z wahacza pewnie na... Tu ma obronę, wartość ataku oraz odporność na obrażenia. Nie ma tu średnich. Bo gdyby były średnie, to by było Zarara coś tam, a ta pierwsza to jest obrona. Więc to jest perfekt, ale pod odporności. W sumie średnie po co szamanowi, jak skille używa, nie? W sumie. Na skille wszystko. Więc w sumie szaman na skille całe, bez ani jednego hita zrobi tą wieżę. Patrzcie. 10. piętro. No to te piętrka są łatwe jak nie, więc... Patrzę, czy doszedł do... Ale o, patrzcie, to jest dobry motyw. Patrzcie, patrzcie, jak szaman ma łatwo z bossami. Nawet nie musi mieć odporność na umy, nic nie musi mieć. O, patrzcie. Coś tam go uderzyło, ale zobaczcie. O, tu se na hita se Nie musi nawet podbiegać. O, tu miss, odbiega sobie, znowu skilla rzuca, znowu sobie odbiega. Na skilla bossa. No to jest tak nieuczciwy dungeon dla melee. Te bossy też powinni czymś rzucać, nie? Jakimś skillem na odległość. Kolejną zbroję robi, bogaczy. Zobaczmy innych. O, zobaczmy, moi drodzy, na Aleście ktoś solo Alastora zbił. O, Raberan zbity solo, spoko, ale ja chcę powiedzieć solo Alastora, bo koleś napisał, że... Albo to jest przygotowanie do solo Alastora. Kolejny Turas, to jest ten. Kolejny książę Orientu z wąsem. To jest ta droga szarfa? Ju? Ta. Ja nie wiem, kto z was patrzy na szarfy w Metinie? Albo gracie na privach? Kto z was patrzy na kostiumy? To już nie są te czasy, k***a. Słabe te koło, ma. Ale w sumie jako szaman to co tam najważniejsze do kluczy jest? Wiem, co mniej więcej trzeba, ale tak wiecie, taką podstawę, co tam ogólnie trzeba. Co my tutaj mamy? 12 z ręki, widzę. 10 szycia chyba. 20 diabły, 12 z ręka, 20 diabły, 10 szycia. Reszta jakieś, nie wiem, akurat te bonusy na pamięć znam. Spoko, nie? Do szarfy. 20 diabły to będzie miał 4. 5, przepraszam. 10 szycia to będzie miał 2% i 3 z ręki.
Wartość ataku magiczną 1286. Ile ja mam na surze? Z ostrzem. 1306 mam z ostrzem. Ale to ostrze, nie? I to nie plus 15 nawet. 1353. <laughs> Ciekawe z skilla tak. Nie, nie pokażę pewnie, nie? Podwójna precyzja. Oni szybko te itemy robią, ja. O! Ulubiona skamerska szkata moja dla mnie. Pamiętam, że szarfę z tego ulepszyłem. Znaczy łuk Feniksa, pamiętacie? Takie postacie. A on zrobił całą wieżę. No to spoko. No ale szamanem to jest łatwo. Dobra, to tyle. Na dzisiaj filmy obejrzane. Dobra, teraz wejdźmy na Suraka, na handel. I kupmy, widzowie, kupmy kuponki SM. Fajnie było. Tak jeszcze, nie wiem, z 10 albo coś. Ja to jest fake chyba. Ja kupuję wszystkie. Tu raz, kocham cię, nie? Ale koleś w desperacji jest, że wony potrzebuje. Dobra. 5 won. Rękawica mi nie zeszła, bo pojawiły się nowe rękawice na rynku i teraz, bo każdy sungmę zrobi pod koniec miesiąca, nie? Muszę ją ulepszyć albo bonus zmienić, nie wiem. A to nie, to jeszcze nie wiem jaka cena. Chciałbym się pozbyć tych wachlarzy p***nych. No, to jeszcze nie jest to, ale cena poszła w dół, nie? Ale za długo, jeszcze to nie jest to, więc dzisiaj nie będę ulepszał, ale coraz więcej się pojawia, nie? Już jest więcej, bo jak my patrzyliśmy ostatnio, były 3 strony, a teraz jest 9, więc zaraz ludzie będą obniżać ceny, żeby im to zeszło, nie? Więc spoko, to będziemy zbierać wony najwyżej. Zaraz wystawimy SM-ki, będę miał ponad, no 200 wonów będę miał, więc już mamy na, no 3, 4 ulepszenia, zależy po jakiej cenie kupię to, raczej 3 ulepszenia. No to spoko, nie? Poczekamy te 1-2 dni, aż się cena unormuje i jedziemy bronią, dozbieram na czwarte ulepszenie i siema. Tylko dobry content dzisiaj. Jak nowy odcinek z handlu nie nudziło? Jest potencjał do tej serii, żeby ją dalej nagrywać? Bo jak nie to Tibia. <laughs> Więc ja bym się zastanowił na waszym miejscu. Nie narzekać.
Marian, fanatyk Tibi. Pewnie masz tą... Kiedyś się mówiło o Tibijczykach, że mają taki ołtarzyk w domu i się tam modlą do tibijskiego boga. 5 perełek z 350, spoko. Na plusiku na pewno. No jeszcze miałbym za 6 wonów pewnie odpały. Jadeity nocy z tych szkat zamkniętych, z tych tu. Ale nie chcę się dzisiaj otwierać. Na pewno no. Szczególnie jak zamówisz pralkę i on to musi sam wnieść. <laughs> Ja widziałem, jak wnosi moją lodówkę, a ona waży prawie, no z opakowaniem ponad 100 kilo. We dwóch. Na piąte piętro. <laughs> I zapłaciłem tylko stówę za to. <laughs> Mówię, chłopaki, no, dobrze to było. Ciekawe właśnie, jak zamawiasz w jakimś sklepie takim wielkopowierzchniowym, oni mają swoich kurierów. To jest taki kurier zgarnia procent za wniesienie. Typu, ja zapłaciłem 130 zł za wniesienie. Tyle oni z tego mają. Wie? Tak z ciekawości. Serio? Czyli oni wnoszą takie 30 zł? <laughs> Nawet jak poprosiłem jakiegoś żula, żeby pomógł mi wnieść za 5 zł, to powiedziałbym, że się. Ja nigdy bym takiej roboty nie chciał. Jakieś pralki wnosić albo inne g***a. No oni to wnieśli w 15 minut, nie? Ale wiesz, masz całą pakę takich pralek. Przecież ty potem masz zgona po tym całym dniu. Niskie? Ona ma 1,76 m. I dla mnie ta lodówka jest wysoka, bo wyższa ode mnie. <laughs> Więc nie wiem, czemu niska. Smutno mi. Mi tylko chodzi o to w ulepszaniu, żebym teraz wyszedł na zero. Bo ja chcę mieć legendy. Za tą cenę, co kupuję. O, jest. O, siema. Nie wiem, na razie nie chce mi się tego robić. Ale nie mówię nie. No, powiem wam, że z tym ulepszaniem. Wydałem 34 wony, więc na minusie nawet, nie na zero. Znaczy ja i tak na tym robię, nie? Bo i tak będę czekał z tymi legendami, ale...
No oddało chyba. Zrobimy pociąga. No i git. <laughs> Teraz oddało w... <laughs> Jakub pociąg zrobił, się udało. Dobra, zapełniamy w takim razie jadeitkami, antykami. Nie będziemy je ulepszać dalej, bo to nie ma sensu. Trochę yangów się pozbędziemy, takich typowych. Ale mówię, 20 milionów na jednym, to będzie ile zarobku? 23%? 30% minus inflacja, dobra, to kupimy w sumie. Nie mam yangów. To odda wszystko tak jak myślę, to ale ja będę miał 2000 wonów ponad, nie? 1900 na pewno. Co pies robi znowu? Pokażę wam, jak to widzę moją grafikę, jeżeli chodzi o zmianę. Fajne zrobiło mi, ale znaczy na razie nie będę zmieniał, nie? Tylko taki wiecie. Proszę bardzo. Takie coś wygenerowałem. Tylko najciekawsze, że nie wpisywałem rudy, tylko dałem wojownik, który się śmieje z browarem w ręku. I zawsze wychodził rudy. <laughs> Nie mówię, że te loga są dobre. Chodzi mi ogólnie, żeby dać nowe logo, nie? Tak osę zrobiłem na śmiejący się wojownik z browarem w ręku. Tak mniej więcej chcę, żeby zaprojektować. Nie wiem, czy cebula tam wejdzie. <laughs> Panie, teraz sam sobie wygenerujesz lepszy niż ktoś ci zaprojektuje. Możesz robić w nieskończoność. Widzowie, widzimy się dzisiaj na streamie. Odpalę się o 20 albo coś w tym guście. Ja spadam, nara, dzięki. Weź do ręki.